Cześć, tu BarteS, dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z serii Minecraft na sto procent. Widzowie, poprzedni odcinek zakończył się jakkolwiek niepowodzeniem. Wszystko, co miało pójść dobrze, poszło źle. Eee, nie pokazałem wam obrażeń, jakie zadał, zadało kilka creeperów. Jestem świeżo po tej nagrywce. Są tutaj dziura jest, tutaj jest dziura, tutaj też jest dziura. No ogólnie no, nie fart. Nie udało nam się zdobyć też również trofki, którą zakładałem, że zdobędę i będzie to speedrun. Ale niestety szkielet sobie zniknął na moich oczach. E, więc <laughs> no, co ja mogę powiedzieć? No, nic nie mogę zrobić w tej chwili. No muszę, muszę zrobić coś innego. I teraz wydaje mi się, że nowy cel, jakim jest zdobądź zaufanie ocelota. Łowca lwów. Chyba tak to się nazywa. Tylko przeczytałem sobie, gdzie występują oceloty. Teraz tak, są to albo koty, albo faktycznie oceloty. One występują na dżungli. Przyznam się, używałem kreatywa, ale na drugim zapisie. Zrobiłem sobie kopię tego świata i sobie polatałem, poszukać rzeczy. Nie pamiętam, gdzie są te rzeczy, <laughs> ale chyba znalazłem gdzieś wrak statku. Ale, ale jest pewien problem. Jesteśmy na wyspie. Na tej wyspie nie ma dżungli. Więc albo na live będę tego szukał, jeżeli tutaj nie znajdę na tym odcinku, albo nie wiem co, bo to jest przesada jak dla mnie już. To jest, powiem wam widzowie, że naprawdę nie fart, jeżeli chodzi o to wszystko, bo e, wolałem sobie to sprawdzić. Nie sprawdzałem, gdzie jest portal do Netheru, znaczy, przepraszam, do Kresu, bo nie chciałem sobie jakby spoilerować, nie? No to jest chyba rzecz oczywista akurat. No ale kurde, no, żeby mieć akurat takie szczęście, że w poprzednim odcinku znika ci szkielet, a teraz, gdy chcę przeswapować sobie cel, w sensie jakby nadać sobie nowy cel, to nie mogę za bardzo, no bo nie ma dżungli gdzieś, nie ma nigdzie dżungli w sumie na tym świecie, w sensie tutaj na obszarze, na którym tutaj gram. Więc no jest, widzowie, spory problem. I ja nie wiem, jak go rozwiązać. Nawet nie wiem, gdzie mam iść, tak szczerze. Przeciąłem chyba całą wyspę na tym kreatywie, żeby po prostu zobaczyć, co gdzie wokół mnie jest. Nie ma nic ciekawego, to jest świat przekonwertowany z, e, z wersji P S cztery. Więc o jakieś takie tutaj w pobliżu góry typu właśnie z tego update'u, gdzie masz te góry takie, co ten śnieg się wciąga, to tutaj Ciężko będzie o to, bo to mówię, to jest świat przekonwertowany z P S cztery. A jak wiecie, <laughs> gram na P S pięć, nawet widać, że no jest in-, inna grafika, tak. Więc ja naprawdę, widzowie, nie mam pojęcia, co w tej chwili zrobić. Ja będę musiał srogo latać po mapie i szukać dżungli, bo inaczej tego nie zrobię. Jeżeli nie będę miał dżungli, to jest po mnie. Ja prędzej znajdę, e, portal do Endu niż dżunglę. I to mnie nawet nie cieszy, to mnie wcale nie pociesza. W ogóle teraz zwróciłem uwagę, że niedaleko mam tutaj, e, ten biom, a ja l-, naokoło łódką płynąłem teraz. To zauważyłem. Więc jeżeli chodzi o to, to jesteśmy naprawdę w, no, w ciężkiej dupie tak naprawdę, no bo muszę tak, zdobyć name taga, czyli muszę znaleźć tylko spawner chyba. Tylko spawnery mają name tagi. Czyli tak, muszę znaleźć spawner, dżunglę, no a portal do endu, no to będę w stanie sobie znaleźć za pośrednictwem oka kresu. No powiem wam tak, no nie sądziłem, że będzie aż tak źle. Wiecie, też nie będę zmieniał świata tylko dlatego, bo nie zrespiła mi się dżungla ani name tag, tak, no to jest bez sensu. Jak już tu zacząłem, trudno, będę się musiał męczyć. No, nie jestem w stanie nic zrobić akurat. I to jest, to jest właśnie problem. Eee, nie wiem, jak jeszcze w inny sposób można pozyskać name taga, ale chyba będę musiał, dla was to będzie dosłownie sekunda, a dla mnie to może być z dziesięć minut szukania dżungli na kreatywie. Żeby nie było, Platyna jeden, czyli wersja właśnie kopia, ja właśnie wam ten teraz odpalam, żeby nie było żadnych niedopowiedzeń z mojej strony, ani żadnych teorii z waszej strony. O! Tak jak widzicie, jestem gdzieś, nawet nie wiem gdzie jestem. No, tak jak mówiłem, to jest kopia jeszcze sprzed tej akcji ze szkieletem. Ładnie, czysto, mniej drzew nawet jest. Więc ta kopia została zrobiona dawno, nawet tu nie ma pochodni, a tu specjalnie chyba... A nie, są pochodnie, dobra. Tutaj właśnie była robiona miniaturka na ten odcinek, gdzie shadery zainstalowałem, taki wam, tak wam powiem tylko. No więc mówię, no jest kurde spory problem, jeżeli chodzi o to. Pozwoliłem sobie odpalić ciągły dzień oraz koordynaty, bo Ja wiem, że to może być oszustwo. Ja wiem, że wy to możecie tak to odebrać. Ale ja próbuję sobie to ułatwić, bo jeżeli miałbym faktycznie łazić i szukać, to równie dobrze mógłbym tego nigdy nie znaleźć. A zależy mi na zrobieniu tej platyny, no bo w Minecrafcie będę miał za niedługo tysiąc godzin na wersji P S cztery. W sensie, to jest wersja P S pięć, ale i tak cały czas P S cztery. Więc dzieciństwo w sumie, tak można to nazwać. Się znaleźć dżunglę. Była nieopodal w sumie, jakoś nie bardzo daleko. Tylko że mi się to nie nagrało, więc taki macie przeskok. Ale tak, znalazłem, spisałem sobie koordynaty i dalej już to, co mówię, to już się dzieje na survivalu. Wróciłem już na nasz pierwotny świat. Jak widzicie, wszystko jest w normie. My musimy kierować się w tamtą stronę. Tak plus minus. Dla was to będzie chwila, dla mnie to będzie parę minut łażenia. Zanim dostaniemy się, e, na dżunglę, musimy pozyskać jakieś jedzenie. W sensie chodzi o ryby. Bo one tu będą najbardziej potrzebne. Dobra, nie ten guzik, sorry. Nie ten guzik, ten guzik. Dobra, jeszcze przed nami będzie jeszcze jeden ocean, to wtedy, go, wtedy sobie ewentualnie zbiorę te ryby. Póki co skupmy się na samej podróży i dotarciu do miejsca w jednym kawałku. Błędem było to, że nie przyszedłem jeszcze się przespać, jak miałem na to okazję. No ale cóż. Już widać chyba nawet to. O ty. Widać dżunglę, tak, jest dżungla. Tylko jest problem, bo tak jak mówiłem, jest noc. A tu łatwo można zginąć. Wątpię w to, że jedną rybą uda mi się oswoić ocelota, czy tam kota, bo z czego co wiem, to podobno zamienili to. Czy tak mi ktoś mówił, nie pamiętam kto, ale ktoś mi tak mówił. Nie wiem, w ile procentach jest to prawda, ale wiem, że na pewno występują one na biomie dżunglowym. Dobra. Trzeba połowić trochę, tu widzę rybę. Ja jeszcze jakbym ją trafił, byłoby fajnie. Dobra. Byle mnie to gówno nie dotknęło. Ty, czterech was jest.
Trafię go, dzięki. Dobra, teraz tak. Znalezienie ryb to jest jedno. Znalezienie ocelota to jest drugie. A przeżycie w dżungli to jest trzecie. Gdzie, jak dobrze wiecie, wszędzie są korony drzew. O ile, no to chyba jest korona, to nie, nie, nie ma znaczenia jakoś. No to nie powiem, ciężko będzie. Bo moby będą sobie pod tymi koronami siedzieć i będą sobie przeżywały. Dobra, widzowie, po-, posiedzę tu sobie trochę, ewentualnie wespnę się na... Nieważne, zostanę tutaj na górze. Poczekam na rozwój sytuacji, poczekam, aż się dzień zrobi. Wtedy ewentualnie będę nad czymś myślał. Nastał nas dzień, a to oznacza, że możemy w takim razie polować. A, bo to jest... Co? Co jest? Co? Dobra. Nieważne. Możemy polować na ocelota w takim bądź razie. Jeszcze zanim na niego zapoluję, poszukam sobie jeszcze ryb. O ile jakieś tutaj są. Są ryby i widzę portal. Fajnie. Tylko widzę, że ci do mnie płyną. Dobra, szybko. Eee, skrzynia jest tu. Ej! Ty! Ty, bo on strzela tym. Tym syfem. Ten tu strzela! A tam nic chyba istotnego nie było i tak. Dobra, zawijka szybka, taktyczna. Dobra, mamy sześć ryb. Tyle chyba wystarczy. Tylko pytanie, czy on nie... Czy oceloty jedzą wszystkie rodzaje ryb? Raczej... Chyba ta. Chociaż nie wiem. Dobra, wpierw to ja muszę znaleźć tego ocelota. Zauważyłem pewną rzecz, że mi F P S-y spadają w tej dżungli. A i tak mam ustawioną wydajność. Wiadomo, jest ona niestandardowa, czyli moje własne tutaj ustawienia weszły, ale sam fakt, że mam spadek F P S-ów. Niemocny, aczkolwiek rażący. I bardzo, bardzo widoczny. Zmniejszyłem sobie tam ustawienia graficzne, ale i tak mi ścina. Co jest nie tak? No widać nawet, że zmniejszyłem, bo teraz bardziej widoczny jest ten taki, taki nie, niedociągnięcia w grafice. Z czego co wiem, to te shadery dalej są w wersji beta. Aczkolwiek już się tak nie bagują jak wtedy, kiedy wyszły.
Mamy mesę też, tego co widzę obok. No jest problem, bo ja dalej ocelota żadnego nie widzę. Teraz pytanie. Czy oceloty występują... Czy oceloty to nie są koty teraz w tej wersji? W tej najnowszej, bo jak sprawdzałem, to nie wiem, czy mi nie wyhaczyło starej wersji jeszcze. Bo wpisałem, gdzie można znaleźć oceloty. A czy oceloty w Minecrafcie to aktualnie koty? Kurde, nie wiem. Byłoby to co najmniej głupie, aczkolwiek niewykluczone, tak? Pamiętajmy jednak, że no w Minecrafcie na przestrzeni lat dużo się zmieniło. Nawet tutaj no jest, no, shadery na konsoli. Chyba nikt by się tego nie spodziewał nigdy. A jednak, proszę bardzo. Są. Widzowie, ustawiłem maksymalną wydajność. Podstawowy tryb wydajności, aby jak najmniej lagowało, ale to dalej laguje. Więc przepraszam was za to bardzo, nie jestem w stanie tego już zmienić. Ale mam pewne obawy co do tego, że oceloty jednak zamieniły się na koty. A koty, jak dobrze wiecie, występują tylko we wioskach. Wyszliśmy w tej chwili z dżungli. Trochę tu już chodzę. Timelapsy widzieliście nawet. Nie przemieszczam się jakoś nie wiadomo jak. Sprawdzam w miarę wszystko, co jestem w stanie. I chyba mam drobne obawy, że oceloty to są koty. A koty są w wioskach. Ty, a tu ładnie jest. W sensie to było ładne te jeziorko. Dobra, widzowie, cofam to, co powiedziałem. Jest! Widzowie, łowca lwów jest. Udało nam się zrobić. Kurde, martwiłem się. Martwiłem się niezmiernie, że nie znajdę tych ocelotów. A proszę, to nawet drugi chodzi. Trzeciego chyba nawet widziałem. Tak, małego. No widzowie, no. Udało nam się zrobić trofkę. Wiem, że zmieniam je jak rękawiczki, ale no... No... Muszę name taga zdobyć. Do name taga nam daleko, sądzę, że prędzej wejdę do endu niż zdobędę name taga, ale najwyżej po nagrywkach będę dużo po jaskiniach łaził i szukał tego name taga, ewentualnie, nie wiem, może u jakiegoś wieśniaka coś. Widzowie, udało nam się zdobyć ocelota. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!